A więc witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Admirał CEZAR, a dzisiaj robimy test Goplany. Ale przed rozpoczęciem tego filmiku zapraszam Was na mojego Instagrama Admirał CEZAR i do zasubskrybowania mojego kanału, czyli Admirał CEZAR. A więc zaczynamy test batonika od Goplany. Goplana jest polską firmą, dlatego już wiecie, jaka ocena pewno będzie. A więc testujemy. O, proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Prawie jak na opakowaniu, tylko że teraz nie widać opakowania. No więc spróbujemy. Przepyszna polski produkt, przepyszny polski produkt. 10 na 10. Jest przepyszny. Może. Pyszny, lecz nie mogę się obżerać, bo oczywiście cała kadra planu też chce próbować tego pyszności, więc ocena 10 na 10. Dziękuję bardzo. Do widzenia.